No cześć. Po ponad ośmiu miesiącach, znaczy prawie ośmiu miesiącach przerwy, nareszcie wracamy do starego formatu. Ale tylko na dzisiaj, ponieważ mam w zanadrzu parę pomysłów na to, jak ma się dalej prowadzić kanał, jeżeli chodzi o gry. My się wracamy, można powiedzieć, do takiego jakby starego formatu, mianowicie wyścig o Ekstraklasy, czy też jak to ja bym powiedział teraz, kto awansuje do Ekstraklasy. I co na razie widzimy po tym, co nam tutaj pokazane jest na filmie. Że Ł K S Łódź jest na dobrej drodze do tego, żeby w przyszłym roku w Ekstraklasie po jedenastu latach przerwy, gdyż ostatni raz razem z rywalami z Miedzy, czytaj Widzewem Łódź, grali w Ekstraklasie w sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście, czyli wtedy, kiedy w Polsce było Euro, dla kogoś, kto nie kuma. Też na dobrej drodze do awansu jest Ruch Chorzów, którzy mkną, znaczy który mknie, przepraszam za ten błąd językowy, w górę tabeli, nie robi sobie nic ze zeszłorocznych spadków, takich jak Termalica, Nicza czy Wisła Kraków. Wisła, która no spadła z Ekstraklasy, to raczej zszokowało wszystkich, że taki zasłużony klub dla Wisła, znaczy jak Wisła, i mówię to ja jako fan Legii, że Wisła to nie zasłużony klub, spada z Ekstraklasy, no wręcz nie do pomyślenia. Kto, żeby powiedziawszy, jeszcze ma takie szanse na baraże? Puszcza Niepołomice, Arka Gdynia, Stal Rzeszów, czy też Napartego może Podbeskidzie. Tutaj widzimy dziewiąta Gieksa, dziesiąty Chrobry, jedenaste są Tychy, dwunasta Resovia, trzynasta Leszno, czternasta Zagłębie, piętnasta Odra, na samym dole Skra Częstochowa, Sandecja Nowy Sącz i Chojniczanka Chojnice. Ekipa z Nowego Sącza i Chojnic mają już zagwarantowany spadek. Tak, te dwie strzałki w dół oznaczają, że spadek jest wręcz no, zaklepany, jak to się mówi, pobite gary. Czy jakoś tak. Powiedziawszy, jak tak patrzę, jako fan Legii, że Sosnowiec raczej się utrzyma się w tym roku, no to fajnie, no nie? Znaczy, dla mnie fajnie i dla kolegów, z którymi chodziłem do szkoły, się pewnie też fajnie. Choć niektórzy mają kompletnie walone na sport, to okej, nie każdy musi sport lubić, no okej. Jednak moje typy na awans w tym roku to tak. Bezpośrednio Ł K S i Ruch Chorzów, a z baraży Wisła Kraków. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki jakby powrót trochę do klasycznych vlogów. No i jeżeli się spodobało, daj łapę w górę, a jeżeli my-, wolisz nadal content z grami, to zapraszam na filmy z Tekkena czy Crash Team Racing. Trzymajcie się, widzimy się jutro w jakiejś gierce. Do zobaczenia, cześć.